Dlaczego B&G? B&G to firma z tradycjami, już ponad 60 lat na rynku. Nazwa B&G wywodzi się od nazwy dwóch założycieli, Brooks and Gatehouse. Generalnie od początku jest przeznaczona dla żeglarzy, dla żeglarzy regatowców. Urosła przede wszystkim na wskaźnikach wiatru, głębokości i tak dalej, tak zwanych instrumentach. Ale oczywiście również z biegiem czasu pojawiły się plotery wielofunkcyjne. I dlaczego ploter wielofunkcyjny B&G powinien znajdować się na łodzi żeglarskiej? Otóż chodzi o to, że oprócz podstawowych funkcji, takich, które ma każdy ploter, on ma dodatkowe funkcje żeglarskie. Pierwszą z taką najbardziej rozpoznawalnym ekranem w ploterach B&G, to jest jako pierwszy B&G wprowadziło tego typu rozwiązanie, jest tak zwany ekran Sail Steer. Na jednym ekranie mamy zawarte praktycznie wszystkie informacje, które są potrzebne żeglarzowi do pływania. Czyli mamy w formie kompasu, mamy naniesione informacje o wietrze rzeczywistym i pozornym, mamy informacje o kompasie, mamy informacje o pływach, również informacja cyfrowa o kierunku wiatru i również mamy tak zwane lay lines, czyli te linie optymalnego sterowania na wiatr. No i oczywiście oprócz tego dodatkowo mamy dane po bokach, które możemy sobie dowolnie konfigurować. W powiązaniu z tym mamy również ekran na mapie. Oprócz tego, że mamy standardową mapę, są też tak zwane te lay linesy naniesione na mapę i to dla żeglarza amatora jest to na pewno bardzo przydatna funkcja. Dzięki temu możemy optymalnie płynąć do punktu na wiatr. Przykładowo tutaj postawimy sobie waypointa, chcemy do tego waypointa się kierować i w tym momencie urządzenie dodatkowo nakłada nam dane, pokazuje, jakim kursem płynąć, żeby optymalnie jak najszybciej uzyskać ten punkt docelowy, w którym miejscu wykonać zwrot, żeby, tak jak już mówiłem, ten punkt docelowy osiągnąć. Oprócz tych funkcji typowo żeglarskich, urządzenie jako wskaźnik wielofunkcyjny umożliwia nam podłączenie na przykład radaru, echosondy, systemu zarządzania Season, systemu zasilania Mastervolt. Także jest to, że tak powiem, otwarta platforma do rozbudowy. Dzięki temu możemy na jednym urządzeniu mieć wszystkie dane potrzebne do żeglugi i do obsługi jachtu.